Siema, to Karmelek L P S. I dzisiaj ze mną jest Julka. Powiedz coś! <laughs> Powiedz coś!
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo się nie udało.
Dobra.
Hej, hejka.
Hejka. Jezus Maria. No nareszcie coś powiedziałaś. No to nie patrzycie. No. No. O, tak lepiej. <laughs> Będzie, od razu mówię, że będziemy nagrywać po kilka części. Prosimy o dużo subskrypcji. Błagam was, błagam. I to jest mój początek. I prosimy o dużo łapek w górę. Bardzo was proszę. Możemy też, to każdy filmik będzie trwał po minutę, tak czterdzieści pięć może, nie wiem. I no, no będziemy nagrywać taki, takie życie sióstr. Ja będę siostrą i ona będzie siostrą i, i ja będę starsza. Ja będę starszą siostrą, a ty będziesz młodszą trochę.
Znaczy jest, ym, że jest próba.
No tak. I jeszcze w tym filmiku... To nie jest żadna próba, co ty mówisz. Jeszcze nie opieraj się, proszę. Yy, tam są jakieś takie...
Weź próba.
Nie, nie. Będzie coś ten, taki ten, może się pojawi. Taka się pojawi. Czekajcie, to my się odsuniemy. Taki się pojawi. I jeszcze ktoś? A nie, nie, to nic. To już nikt. Nie. Julka, we, weź. I pokażemy na początku filmiku właśnie pokoje szybko. To jest mój pokój, a tu pokój Julki. No i to tak właśnie wygląda. Będziemy po krótkich częściach nagrywać, więc no za pięć minut koniec. pięć sekund.